To przerywamy, bo jest bramka na ważnym stadionie w Gdyni. Arka Piast 1-0.
Żółto-niebiescy prowadzą z Piastem Gliwice 1-0, a bramkę strzelił Wojciech Wilczyński, który wszedł na boisko zaledwie kilka minut temu z ławki rezerwowych, zastępując kontuzjowanego Tadasa Labukasa. Bardzo ładna akcja z udziałem Trytki Filipa Burkarda, zakończona celnym strzałem Wilczyńskiego. Nawet nie ruszył się w bramce Maciej Nalepa.
Próbowała Arka takich kombinacyjnych akcji niemal od początku tego spotkania. No i ta dopiero zakończyła się pozytywnym rezultatem, bo nie dalej niż 2-3 minuty wcześniej mieliśmy podobne zagranie.
A jak wygląda gra? Arka Piast.
Zmienił się właśnie wynik. Przemysław Trytko strzela gola na 2-0. No nie tęga mina trenera Wieczorka. Kapitalne uderzenie głową napastnika Arki Gdynia. Przez chwilę Arka grała w dziewiątkę, bo opatrywany był za linią boczną Wilczyński. Wszedł za niego Robakowski, a teraz szał na trybunach, bo chwilę później Trytko podwyższa na 2-0. Dośrodkowanie z lewej strony boiska Mirosława Bożoka. Popatrzmy, jak to wyglądało. Uwolnił się spod opieki obrońców były napastnik Energii Cottbus i pokonał Macieja Nalepę. 2-0 Arka prowadzi z Piastem.
My oglądamy jeszcze gola Przemysława.